Nie chcę z szynką!
A ja chcę samą bułkę. A ja chleb z masłem.
Przestańcie grymasić. Człowiek wstaje o siedemnastej. Jeszcze było widno, żeby kupić na śniadanie świeże bułeczki, a wy tylko marudzicie darmo zjady.
No ładnie. Zapłaciłaś za prąd?
Każdy kuma.
Kom, kom.
Że teraz w Żabce kupisz świeże pieczywo nie tylko o poranku.
Cześć.
Teraz Jogobella Owocowa Wyspa za złotówkę. Żabka. Bliżej ciebie.
Pijesz mój Miller Milkshake?
Że co?
Smakuje? Miller Milkshake. Wstrząśnij i spróbuj.
Tu? Tak teraz?
Dłużej już nie wytrzymam.
Niezwykłe połączenie czekolady i karmelu. Mm. Płatki Lion. Dzika przyjemność.
Mały głód może zaatakować cię o każdej porze. Danio.
U nas każdy poranek jest taki sam, pełen bieganiny. Mama znów próbuje, by do śniadania było coś zdrowego. Ale dzieci to dzieci, czasem grymaszą. No i wtedy wchodzę ja, cała na pomarańczowo. Bo jako szklanka soku Tymbark jestem pierwszą z pięciu zalecanych porcji owoców lub warzyw. Tak lubianą przez całą rodzinę.
Szklanka soku do śniadania. Tymbark. Kochaj życie.
No nie. Chyba należy mi się coś nowego.
Każdemu należy się coś nowego. Weź szybką, prostą, pierwszą pożyczkę bez wychodzenia z domu i oddaj tyle, ile pożyczyłeś. Pożyczasz trzy tysiące, oddajesz też trzy tysiące.
Wow.
Bo należy ci się więcej od życia.
Yeah!
R R S O zero procent, całkowity koszt pożyczki zero złotych.
Nigeria.